Siemanko wszystkim, ja jestem Krzychu Legos, a w dzisiejszym odcinku przedstawię wam ten tutaj ogromny, no nie ogromny, ale dość spory zestaw. Jest to Starcie Tytanów Mech. Zestaw pochodzi z 2015 roku, więc ma już ze sobą 5 lat. No więc tak samo jak Świt Żelaznego Fatum, ten sobie odbudowałem, ale szybko wam na wstępie, zanim przejdziemy do recenzowania, powiem, że tutaj zawieruszył mi się taki jeden elemencik. Macie tutaj z boku wyświetlone, jaki to jest, ale to jakoś szczególnie istotny nie jest. No ale żeby sobie tutaj wszystko dobrze omówić, żeby wszystko było ładnie, to przejdę po elemencie, od elementu do elementów i zacznę od figurek. Dostajemy sporo, bo aż 6 figurek, licząc tego oczywiście to jakby duszka, stworka. No więc trochę nam czasu zajmie omawianie, ale postaram się zrobić to jak najszybciej. Ale tutaj są dość interesujące figurki, więc nie wiem, czy zrobię to dość szybko. Pierwszą figurką jest niejaki, no cóż, jakby jakiś pomocnik tych duchów, nazwijmy go, nie wiem, stworek duszny, bardzo ładny nadruk. Naprawdę wcześniej go nie doceniałem, ale to jest naprawdę bardzo ciekawy, a zarazem no niespotykany odlew. Zobaczcie, mamy tutaj taką bućkę, taką wiecie, zaraz dopadnę tych ninja. Mamy dwie duszne katany. No i na dole mamy takie jakby wklęsłe, że możemy sobie zaczepić na główkę figurki, jeśli jest taka potrzeba. Kolejną figurką jest figurka Gultara. Jak wiecie, to ten jeden z głównych duchów z bandy Moro. No on tam się nie patyczkował naprawdę z tą dużą tutaj kosą, tylko widzicie, trochę mi się tej, no spada mi. Jego kosa jest naprawdę no, dosyć dużym i ładnym odlewem. Ma taki, jak u duchów, taki odlew, który według mnie jest naprawdę bardzo ładnie zrobiony. Trochę mi przypomina to Hidden Side, bo naprawdę na przykład te nóżki duchów to są praktycznie bardzo podobne jak w Hidden Side, tylko że z tyłu są chyba troszeczkę inne. Nie wiem, bo nie mam za dużo zestawów z Hidden Side, mam tylko ten jeden, który na kanale recenzowałem i trochę trudno jest ze staniem z tym nietuzinkowym odlewem, więc go będę lekko przytrzymywał. No i z kolei zdejmiemy sobie czapeczkę, tak się tutaj z tyłu prezentuje, tak tutaj zdejmiemy mu, rozbierzmy go, zdejmiemy mu tutaj tą maseczkę, no i on ma taką główkę jakby takiego duchowego kościotrupa. Kolejny tutaj mamy elementem jest jego naprawdę też jakby taka ładna, nie wiem, kapotka, jakby no taka nakładka na torsik. Nie wiem, jak mogę to nazwać, ale według mnie to naprawdę jest bardzo ładny odlew. No i z kolei tutaj mamy, tak to się prezentuje bez tej jakby tuniki. Kolejna figurka to figurka Banshee, czyli też to jakby jednej z głównych ze świty Morra. No i zobaczcie, naprawdę ładnie to jest zrobione, to jej zakapturzenie. Akurat ten kapturek na głowę to jest standardowy, jeśli chodzi o duchy. Tak się jej tutaj prezentuje bez no, kapturka. No i podobnie taki sam nawet bliźniaczy jest jakby ta bliżej niezidentyfikowany przedmiot. I tak się prezentuje bez tego, no, czegoś, bo dokładnie nie wiem, jak to możemy zdefiniować, ale podoba mi się ta główka tej Banshee, takiej, wiecie, kobiety duch. Następna to mamy tutaj figurkę Zane'a. Według mnie to jest jeden z ładniejszych Zane'ów. Zobaczcie na ten jego torsik. Tej nóżki mamy ładnie tej dopracowane. Ten torsik, jakieś tutaj dwa pistolety, sztylety. No i mamy tą jakby broń, która mogła jedynie właśnie ona zwalczyć duchy. Z tyłu macie, wiecie, mamy taki ten standardowy naramienniki i przez niego widać ten symbol Zane'a. Zobaczcie właśnie ten jego tutaj symbol. No i jeszcze główka. Główka się prezentuje tak, troszeczkę ładnie to wygląda, zobaczcie, pod maską, ale bez maski już niekoniecznie, to trochę taka mina, ale z tyłu jeszcze nas taki przyjazny, zwykły Zane. Kolejną figurką jest figurka Jaya. On tak podobnie, też bardzo mi się jej torsik podoba, ale zobaczcie podobieństwo między tymi torsikami, też w takim właśnie stylu. Mam tutaj dwa shurikeny, emblemat jego Jaya, takie same kokardki na nóżkach. No i z tyłu, zobaczcie, też mamy także widać ten jego też jakby emblemat, ten jego jakby symbol, trochę tej gorzej, ale wierzcie mi, że on tam jest. Tak, no i tutaj główka taka jedna, taka wiecie, skupiona, trochę zła, no a drugiej żadnej nie ma. No i przejdźmy już sobie szybko do ostatniej figurki, figurka Samuraja X, która jak wiecie to jest Nia, więc mamy tutaj tak dosyć też ładnie, ładny torsik, ładnie ze szczegółami dopracowany, taki tutaj właśnie hełm i tutaj ja tą jedną minę Samuraja X, tą buźkę, wiecie, z tymi komputerowymi i tak dalej, z tą maską, no a z tyłu zwykła buźka Nii. No więc przejdźmy już sobie do omawiania zestawu, ale zacznę od tych mniejszych elementów. No i tymi, jak ja mówiłem, mniejszymi elementami są kawałek jaskini Samuraja X, o ile się nie mylę, no i taka wyrzutnia pocisków. Jak już mówiłem, brak mi tutaj takiego jednego elementu, którego Wam się wyświetla po prawej stronie, żebyście wiedzieli, o który chodzi. No i w każdym razie ten przedmiot, co zaraz sobie omówimy później, a i zaczniemy sobie od tej tutaj jakby małej jaskini. To nie ma za bardzo co omawiać. Mamy tutaj taki nadrukowany komputerek. Z kolei tutaj to niestety jest nalepka. W sumie nawet nie wiem do końca, co ona tam przedstawia. Nie wiem, też jakiś komputer stary albo coś w tym stylu. No i tutaj mamy ukryte jakby, no nie, Nie można powiedzieć, że ukryte, bo mam nawet na widoku, to ostrze Zane'a. Tutaj nawet mi się podoba ta konstrukcja jakby gór, tak lekko tutaj wykończona, nawiązująca też do tej od razu tutaj. No i z tyłu tak tutaj się prezentuje, nieszczególnie. No i to sobie możemy złożyć w taki sposób. Zobaczcie tutaj na tych małych zawiasach możemy sobie to złożyć. O tak. Albo to tak można w każdym razie złożyć sobie, nie wiem, że tak, ale to z zamysłu firmy LEGO ma być tak w pół okrągłe. Teraz Wam pokażę tą jakby wyrzutnię pocisków. Ta wyrzutnia pocisków dosyć według mnie ciekawie zbudowana. Tutaj mamy jakby taką skrzyneczkę, gdzie jest zaczepiona jakby ta linka, żeby nie pojechała, nie poleciała z tym pociskiem. Tutaj też jest troszeczkę jakieś wykończenie, że są te skałki, taka płyteczka tutaj, bodajże 6 na 6, kwadracik. No i jak mówiłem, brak mi tej jednej, tej właśnie płytki, która cały czas coś się wyświetla, jak będę o niej wspominał. No i mamy jakby tą samą konstrukcję wyrzutni. Tutaj mamy jakby taki fajny, niestety, ale nie, to jest akurat chyba nadruczek, nie, naklejka, muszę aż sam sprawdzić. To jest na szczęście nadruczek, naprawdę ładny, że wiecie, że na celowniku jest ta wielki mech. Z boku tutaj taka zwyczajna konstrukcja, no a tutaj z boku też jakiś nadruczek i shuriken. A zaraz pokażę wam to działo w akcji. Zobaczcie, Nia mierzy, wyrzutnie ładuj i... No, niestety się nie udało, ale to miało trafić, zobaczcie, tak. O tutaj, wiecie, ten jakby harpun zaczepić i ją tam obwiązać, żeby ją unieruchomić. No i Zane mógł ją pokonać. No ale jak już jesteśmy przy mechach, to już wam je prezentuję. To jak już zaczęliśmy od tego, zobaczcie, większego mecha, to już wam go przedstawię tak właśnie krok po kroku, element po elemencie, żeby wszystko tutaj ładnie pokazać. Zacznijmy sobie dość nietuzinkowo, bo właśnie od tyłu tutaj mamy jakby taką kopułę, która jakby chroni głowę, jakby stanowi tą głowę tego mechu. Tutaj mamy emblemat, też jakąś chyba flagę Morro lub coś w tym stylu. I z kolei na dole mamy te jakieś, wiecie, tłoki, silniki, żeby ta machina mogła zostać jakoś, no, pracować. Musi mieć jakiś silnik. To tutaj akurat na dole mamy, zobaczcie, to miejsce, na które jest jej korpus, tak jest obracane. I tutaj też mamy jakieś płachty, żeby chronić nogi. Tutaj jakieś tryby, to chyba jest jakaś po prostu taka dla wyglądu, żeby to ładnie wyglądało. I zobaczcie, nogi są w tamtych czasach często wykorzystanych na zawiasach właśnie do mechów, takich, że możemy sobie do przodu, do tyłu, no i na boki możemy sobie poruszać. Na dole mamy jeszcze stopy. Stopy są według mnie tutaj ciekawie wykonane. Zobaczcie, mamy na takich tutaj zawiaskach to jest zamontowane.
I z kolei one nie są takim jakimś zwykłym elementem, tylko zbudowanym z klocków i mogą się lekko ruszać do góry, na dół, na bok, ale w granicach jakiejś używalności. No i sobie już tutaj przejdźmy z przodu. Z przodu tak nam się właśnie tutaj to prezentuje. Nogi ładnie tutaj wykończone tymi dusznymi elementami. No i tak jak już mówiłem wam, te jakby ochraniacze na, no nie wiem, na uda, że tak to nazwę. Tak tutaj z naklejką, dosyć duży element. No i mamy jeszcze ręce. On jest jakby czwororęczny, niczym generał Grievous. Pokażę wam tutaj szybko, jak jest zbudowany na przykładzie jednego. Mamy tutaj właśnie tutaj z nadruczkiem. Tak to jest zamontowane. No i drugi też tak fajnie wykończony, mi się podoba tymi dusznymi elementami. Tak, tutaj mamy te pazury, które lekko utrzymują te miecze. No i z przodu mamy tą jakby kabinę tej Banshee. Według mnie ona jest trochę źle zrobiona. Niby zachowujemy te standardy serialowe, ale zobaczcie, tutaj to jak sobie otwieramy, to czasami może nam odpaść tutaj te elementy, bo nie są z dołu niczym podparte. No i tutaj od razu ona, no, wypada ta figurka, mimo że tutaj są study, ale zobaczcie, jeśli chcemy je zamontować na tych studach, to no tak, bo tutaj jakby te boki przeszkadzają, więc jedyne co tak naprawdę możemy zrobić, to tutaj wiecie, tak luźno położyć, że tak powiem. Możemy ją tutaj tak zamknąć, no i widzicie to, o czym mówiłem. Cóż, tak jak mówiłem, te boczne elementy naprawdę, one się nie trzymają, zobaczcie. Mimo że tutaj je wczepiam, to normalnie już cała konstrukcja się nam tutaj sypie, bo zobaczcie, wystarczy, że zaczepię i to już się sypie i ona nie jest tutaj dobrze usadowiona, może wypaść, jest luźna, no i to jest według mnie tutaj jednym, no nawet jednym, ale za to jakże dużym, no i dość odczuwalnym minusem, jeśli chodzi o jakieś tutaj większe funkcje bawialne, więc sobie jakąś tutaj prowizorycznie zamknę. No i z boku też według mnie to jest ładnie, tutaj akurat naramienniki zrobione jest jakby takich przednich części pociągów. No i jeszcze na górze mamy samą górę, ten jakby głowę, też ładnie wykończona tym tutaj pająkiem i takimi skrzydełkami. Naprawdę to jest ładnie zrobione, ale żeby nie za długo prowadzić odcinek, ja już przechodzę do mecha Zane'a. Musiałam zmienić kadr, ale zobaczcie, mech Zane'a jest no widocznie niższy, choć w serialu mi się chyba, jeśli dobrze pamiętam, one były mniej więcej równe. No ale jakoś wyszło. Tak to chciałam pokazać i już przedstawiam wam dokładnie mech Zane'a. Tak się właśnie nam tutaj prezentuje od góry. Mamy tutaj dwa stud shootery. Tutaj nawet dość ładne, pasujące nalepki. No i nie ma tego, co wcześniej narzekałem w tym mechu Banshee. Tutaj możemy sobie swobodnie otworzyć, wyjąć figurkę. Ona się tutaj jak najbardziej trzyma. Tutaj ma tak, żeby miało dosyć, ma ta figurka luźno. No i tutaj nie ma na co narzekać, jeśli chodzi o właśnie ten jego kabinę, że tak powiem, sterowniczą. Z kolei tak się właśnie ta kabina taki jest dosyć prostym elementem, przypomina mi trochę jakiś, no taki trochę kwadrat, tak jest mniej więcej skonstruowana i tak samo jest utrzymywana na tym korpusie właśnie jak poprzedni mech, czyli mech Banshee. Pokażę Wam teraz ramiona. Ramiona są bliźniacze, więc zaprezentuję Wam tylko jedno. Tak się właśnie prezentuje. Mamy element od starego Spinjitzu. Fajnie tutaj został wpasowany. Tutaj też rączki ładnie według mnie zostały zrobione. Te jego ramiona. Zobaczcie, tak tutaj te wykończenie niebieskimi elementami. Tutaj jeszcze wykończony został shurikenem. No i te jakieś ostrza, żeby mógł się wiadomo obronić. I tutaj jeszcze nóżki. Ładne tej też zostały dane niestety naklejki, ale ładnie się tej wpasowały. Tutaj widocznie przeważa jednak ten biały, ale jednak tego szarego też jest niemało. Więc zobaczymy sobie jeszcze niżej Wam pokażę. I tej stopy też podobnie zostały wykonane jak stopy w przypadku Banshee. No ale sobie przejdźmy do tyłu. Tył jest akurat tutaj nogi to jest zwykły tył. No i tutaj mamy też podobnie jak u Banshee, jakby takie mini silniczki. No i tutaj też chyba jakieś silniczki. I jeszcze Wam pokażę, bo dosyć według mnie jest tutaj ciekawy ten jego jakby główka. To w ogóle chyba powinno być o tak właśnie. Chyba to powinno być o tak zaczepione. Ładna ta główka, jakby mi przypomina głowę sokoła. Jak wiecie, Zane miał takiego swojego sokoła, ale też trzeba się zagłębiać w historię Ninjago, więc główka jest ładnie wykończona tutaj naklejkami. I takim końcowym starciem zakończymy sobie ten odcinek, więc ale zanim skończę, muszę Wam koniecznie podziękować. W ten dzień, który nagrywam, już będę miał więcej za 102 subskrypcje, bo w dzień, który nagrywam, mam już 102 subskrypcje, biły mi tego samego dnia co 100, więc bardzo za nie dziękuję. No i możecie pisać jeszcze propozycje, co jeszcze mogę zrobić na 100 subskrypcji, bo będzie na pewno live na Instagramie, może w moment tego odcinka już był live na Instagramie, ale w każdym razie, jeśli do Instagrama macie link w opisie, a w każdym razie to już było na tyle w tym odcinku, nagrawał dla Was Krzychu Legos, trzymajcie się, cześć i pa pa!